Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak mieć dobre życie. Skupimy się na czterech filarach. Na zdrowiu, na pieniądzach, na relacjach z innymi ludźmi i na duchowości. Na tym kanale mówimy głównie o biznesie oraz o inwestowaniu, czyli jak zarabiać więcej. Ale pieniądze w życiu to nie wszystko. Jeżeli chcecie mieć dobre życie, to powinniście się skupić na czterech filarach. Z tego względu, że na przykład możecie mieć pieniądze, ale jeżeli nie macie zdrowia, to nie będziecie nigdy szczęśliwi. Możecie mieć pieniądze i to może być jedyna rzecz, którą macie w życiu, bo nie będziecie mieli na przykład miłości w życiu, tak? Więc chciałbym dzisiaj powiedzieć Wam o tych czterech filarach, które według mnie są bardzo ważne i bardzo często jest tak, że któryś filar wyprzedza pozostałe. Dlatego to nie jest do końca dobre, to jest pewnego rodzaju zaburzenie. Oczywiście pewien filar może dominować w naszym życiu, ale nie może być tak, że po prostu skupiamy się tylko i wyłącznie na rozwoju tego jednego filaru. Więc dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak możecie się generalnie jako ludzie rozwijać na różnych płaszczyznach, aby mieć lepsze i bardziej szczęśliwe życie. Ok, serdecznie zapraszam do oglądania. Zacznijmy od punktu numer jeden, czyli od zdrowia. Zdrowie jest bardzo ważne i w tym aspekcie po pierwsze jestem pasjonatem, a po drugie mam pewnego rodzaju wykształcenie. Studiowałem na Śląskim Uniwersytecie Medycznym w Zabrzu na kierunku lekarsko-dentystycznym, Wydział Ratownictwo Medyczne i tam mieliśmy taki przedmiot jak zdrowie publiczne, na którym uczyliśmy się, jak być bardziej zdrowi, jak innych ludzi zachęcać do tego, żeby byli zdrowsi. E, więc tak, przede wszystkim, jeżeli chcesz być zdrowszym, to powinieneś unikać tak zwanej białej śmierci. Mąka, sól i cukier. Dlaczego sól jest taka niebezpieczna dla naszego organizmu? Sama w sobie nie jest niebezpieczna, a nawet jest nam potrzebna, ale spożywamy tej soli w nadmiarze. Jeżeli byśmy przestali solić ziemniaki i po prostu generalnie solić, to i tak spożywamy więcej soli niż nasz organizm potrzebuje. Sól jest tak naprawdę wszędzie. Jest w chlebie, w większości produktów, które kupujemy w sklepach, więc powinniśmy natychmiast z dnia na dzień ograniczyć ilość soli. Ja na przykład nawet nie solę ziemniaków. Więc e, nawet jeżeli ćwiczysz, kiedyś było takie, ludzie tak myśleli, że trzeba przed siłownią na przykład troszeczkę dodać soli do, do wody, bo, bo mamy ubytki tej soli. Nic bardziej błędnego, nie powinniśmy tej soli praktycznie w ogóle używać i zachęcam Cię do tego, żebyś nauczył się i przyzwyczaił swoje kubki smakowe do tego, że nie ma soli w Twoim życiu. Oczywiście jak pójdziesz sobie do restauracji, no to wtedy możesz jak najbardziej spożyć coś, co zawiera sól, ale na co dzień nie powinieneś tej soli w ogóle stosować. Sól bezpośrednio wpływa na, nasz, na nasze ciśnienie, na to, ile wody trzymamy w organizmie. Ilość wody w organizmie też wpływa na nasze ciśnienie, więc generalnie tej, ta, ta sól nie jest do końca dla nas zdrowa. Kolejna śmierć to jest cukier. No i tutaj większość z nas zdaje sobie z tego sprawę, że dzisiaj jest wszystko pocukrowane, więc powinieneś natychmiast wyeliminować cukier z swojego życia. Jeżeli lubisz coś słodkiego, to zamień to na słodziki. Mamy naprawdę wiele fajnych słodzików dostępnych. Na przykład erytrytol, można stosować ksylitol i to są słodziki, które Mogą zastąpić Ci z powodzeniem cukier. No i ktoś może powiedzieć, dobra, ale, ale słodziki są gorsze od cukru, tak? A pokaż mi jakieś badania naukowe, które pokazują, że słodziki są bardziej szkodliwe. Ktoś tam powiedział, że aspartam, który znajduje się w coli, tak, czy tam w gumach do żucia, jest rakotwórczy. Okej, ale spójrzmy na badanie naukowe, które było przeprowadzone. To badanie było przeprowadzone na szczurach, na szczurach laboratoryjnych i spoży- taki szczur laboratoryjny spożywał około tak, taką dawkę tego środka, która byłaby równoznaczna z pięćdziesięcioma gramami coli każdego dnia. Dodatkowo ten szczur był już bardzo stary i faktycznie rozwinął się u niego nowotwór, ale ten szczur tak jakby na nasze lata miał ponad siedemdziesiąt lat. Ludzie mogą być przez całe życie zdrowi i w wieku siedemdziesięciu lat mogą mieć nowotwór, tak po prostu, tak? Ze starości już. E, więc e, nie ma żadnych badań, które pokazywałyby, że słodziki są dla nas niezdrowe, a jest miliony badań, które pokazują, że dla nas cukier jest niezdrowy. Ja uważam, że wszystko w nadmiarze może szkodzić. Przyznaję się, używam dosyć dużo słodzików, używam głównie erytrytolu, z tego względu, że nie zawiera, nie zawiera kalorii i nie jest trawiony przez nasz organizm, po prostu jest wydalany. Jeżeli chcesz czegoś bardziej naturalnego, no to, to polecam Ci ksylitol. Jest naprawdę, na pewno bardziej naturalny i jeżeli nie zależy Ci na tym, że przyjmujesz cukier, że przyjmujesz kalorie w taki sposób, no to spokojnie możesz go stosować. E, Okej, więc to tak słowem wstępu. Kolejna rzecz to jest mąka. E, Mąka, generalnie my, wydaje mi się, że spożywamy bardzo dużo węglowodanów. Mąka powoduje odpowie- oczywiście odpowiedź in, insulinową i generalnie ja jestem przeciwnikiem spożywania dużej ilości zbóż. Jeżeli popatrzymy sobie na nasz, na nasz, nasz jadłospis generalnie, to spożywamy bardzo dużo zbóż. Na, człowiek pierwotny spożywał około czterech do sześciu procent kalorii ze zbóż. My spożywamy tego naprawdę bardzo dużo, nawet dochodzimy do dziewięćdziesięciu procent. Współcześni ludzie jedzą tych zbóż za dużo, które nasz organizm nie jest do tego przyzwyczajony. Ewolucyjnie po prostu nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Więc nie powinniśmy spożywać takiej ilości zbóż. I naprawdę tutaj warto, warto z tym nie przesadzać. I jeżeli nie potrzebujesz spożywać takiej ilości zbóż, to tego po prostu nie rób. To nie jest naturalne dla naszego organizmu. Okej, nasz organizm, jest coś takiego jak ewolucja, tak? Ale nasz organizm ewolucyjnie nie został przystosowany do spożywania takiej ilości zbóż. A dzisiaj te zboża są wszędzie. Wszędzie, dosłownie wszędzie, w każdym produkcie. Dlatego stara się tego unikać. No i kolejna rzecz to jest to, żebyś ruszał się więcej. W takim sensie, że nawet nie musisz chodzić na siłownię, nawet nie musisz uprawiać żadnej kalisteniki i tego typu rzeczy, tylko przede wszystkim ruszaj się więcej. Staraj się, na przykład kupię sobie taką opaskę na rękę, która mierzy kroki i robi dziesięć tysięcy kroków każdego dnia. Jeżeli masz pracę stojącą, gdzie się cały czas ruszasz, to okej. Ja na przykład siedzę całymi dniami na tyłku, więc muszę się ruszać mm, po prostu każdego dnia. I wakacje to nie jest jakieś specjalnie trudne, bo na przykład e, mogę sobie robić spacery. Bardzo często staram się zrobić dziesięć tysięcy kroków każdego dnia.
Mogę na przykład chodzić na siłownię, mogę pływać. Dodatkowo tutaj, jeżeli jest taka potrzeba, to koszę trawę na przykład na ogródku. Z tym, że chyba to będę outsourcingować z tego względu, że po prostu mam coraz mniej czasu i wolę ten czas spędzić na przykład na siłowni, prawdę powiedziawszy, niż, niż kosić trawę, ale dla mnie jest to kolejny ruch, którego cały czas poszukuję. Ja po prostu muszę w ciągu dnia poszukiwać tego ruchu, bo cały czas siedzę. Jeżeli masz pracę siedzącą, też staraj się poszukiwać ruchu. Na przykład zamiast dojeżdżać samochodem, idź, tak? Idź po prostu na spacer. Więc to na pewno Ci bardzo mocno pomoże. Następna rzecz. Przetworzone jedzenie. Jemy tego naprawdę bardzo dużo. Dzisiaj większość produktów jest mega przetworzona, więc powinniśmy się starać jeść produkty, które są jak najmniej przetworzone. Ale ktoś może powiedzieć, no dzisiaj już ciężko jest o jakieś takie produkty naturalne. Jasne, że jest ciężko, ale jeżeli Ty jeszcze kupujesz jakieś mega przetworzone jedzenie, gotowe jedzenie, to automatycznie jeszcze sobie tutaj szkodzisz. Dlatego staraj się jeść jak najbardziej prosto. Czyli na przykład pierś z kurczaka, powiedzmy ryż i do tego jakaś, jakieś warzywa. Staraj się jeść jak najmniej przetworzone, zmodyfikowane jedzenie. Więc to jest taka ważna informacja. Kolejna rzecz to jest sam proces smażenia. Wielu ludzi w Polsce dalej smaży na margarynie. U mnie w domu też się smażyło na margarynie, co jest nie do pomyślenia. Czy można smażyć na maśle? Tak, ale, tak, ale bardzo krótko. Na przykład jeżeli robisz jajecznicę. Yy, na czym smażyć? Generalnie jak najmniej smażyć. Jeżeli już musisz, to oliwa z oliwek, olej kokosowy, ale staraj się jak najmniej smażyć. Ja staram się grillować. Dzisiaj mamy już grille, mamy parowniki i tego typu rzeczy, więc można to wykorzystywać. Staraj się jak najmniej i jak najkrócej smażyć. Następna rzecz to są napoje słodzone i o tym każdy wie, że, że one zawierają dużą ilość kalorii i cukru i naprawdę <laughs> jest to mega szkodliwe. Jeżeli już masz ochotę na jakieś napoje słodzone, to wybieraj te zero, czyli na przykład cola zero. Ja nie twierdzę, że ona jest zdrowa, że to jest najlepsza rzecz, jaką ci się może przytrafić, ale prawdę powiedziawszy jest dużo, dużo lepsza niż e, powiedzmy taka cola z cukrem. Więc to też jest taka rzecz, która pewnie Ci mega, mega pomoże. Następna kwestia, następny filar według mnie szczęścia to jest bogactwo. I na tym kanale sporo mówię o tym. Jest mnóstwo filmików. Jeżeli tutaj jesteś pierwszy raz, zasubskrybuj ten kanał, kliknij ten czerwony przycisk poniżej, a jest tu ponad sto filmów o tym, jak mówię, jak zarabiać więcej, jak inwestować pieniądze. Ale cały tak naprawdę ten mindset skupia się w kilku elementach. Po pierwsze, musisz zarabiać więcej. I albo to zrobisz tym, że zdobywasz umiejętności, które są lepiej wynagradzane na rynku, albo po prostu zakładasz własną firmę. I ja preferuję założenie własnej firmy z tego względu, że Twoje dochody są nieograniczone tak naprawdę. Dodatkowo możesz wykorzystywać czas, pracę, umiejętności, talenty innych ludzi do tego, żeby się jeszcze szybciej rozwijać i jeszcze więcej zarabiać. I teraz, kiedy mamy te pieniądze, należy je zacząć inwestować w jakiś sposób. I tutaj jest wiele możliwości. To mogą być akcje, E T F-y jakieś, to mogą być e, nieruchomości, mogą to być jakieś inne aktywa inwestycyjne, to mogą być alkohole, wina, to mogą być samochody. Jeśli się na tym po prostu znasz, to super, nie? Ale żeby w ogóle w cokolwiek inwestować, najpierw musisz mieć kapitał.
I żeby mieć kapitał, no to przede wszystkim musisz dużo zarabiać. Dlatego jeżeli jesteś zainteresowany właśnie rozwojem finansowym, to koniecznie subskrybuj ten kanał, bo na pewno znajdziesz tutaj mnóstwo, mnóstwo materiałów w tym temacie. Następny filar szczęścia to jest miłość i w sensie tutaj nie jestem na tyle kompetentny, żeby doradzać tutaj kobietom, bo jestem facetem, ale yy, przede wszystkim to, co robi większość ludzi, na co zwróciłem uwagę, szczególnie w młodym wieku, bo wiem, że też oglądają mnie osoby młodsze, które są jeszcze singlami, to przede wszystkim patrzy się na wygląd. Wierzcie mi, że wygląd nie jest najważniejszy. I jeżeli będziesz dłużej w związku, to naprawdę zau- zauważysz to. Jeżeli bierzesz z kimś ślub i chcesz z nim być do końca życia, to wygląd nie jest najważniejszy. Po pierwsze dlatego, że ten wygląd się będzie zmieniał. Jeżeli jesteś młody, to ta osoba będzie atrakcyjna, ale jeżeli już dojdziesz do pewnych lat, ona straci tę swoją atrakcyjność. I ważniejsze jest to, jak się z tą osobą czujesz, jak ci się z nią rozmawia, czy macie wspólne cele, żebyście patrzyli w tym samym kierunku, czy się uzupełniacie, czy potraficie się dogadać. Każdy się kłóci, ja też się kłócę ze swoją żoną, ale te kłótnie trwają zazwyczaj parę godzin i czy parę godzin nie w sensie, że się kłócimy parę godzin, ale pokłócimy się i parę godzin maksymalnie sobie nie gadamy i potem każdy chce z, drugim, z drugą osobą pogadać. I jeżeli uda Ci się znaleźć kogoś takiego, to naprawdę będzie fajnie. Jeżeli będziecie mogli mówić o wspólnych planach, marzeniach, będziecie patrzyli w tym samym kierunku, to jest super sprawa. Z drugiej strony też zauważyłem tak, takie coś, że bardzo często faceci dobierają sobie kobiety, które im się średnio podobają albo wręcz nie podobają. To według mnie też jest chore pod tym kątem, że dobrze by było, żeby po prostu był ten pociąg seksualny też i musi między wami iskrzyć nie tylko w kwestii mentalnej, ale również też fizycznej. Więc kobieta, którą wybierasz, też powinna ci się mega podobać. I ty też powinieneś się jej podobać, choć ja wiem, że kobiety trochę inaczej patrzą w tej kwestii. Facet powinien być trochę przystojniejszy od diabła, ale jeżeli chodzi o, o kobietę, to powinna ci się faktycznie podobać. I wierz mi, ja zauważyłem to w wielu, u wielu moich znajomych, na przykład taką sytuację, że są z kimś, dlatego że okej, dogadywali się, ale też dlatego, że bali się podejść do kogoś bardziej atrakcyjnego i po prostu zostali z tym kimś, kto po prostu był przy nich, było tak wygodniej i potem ta relacja bardzo często nie jest relacją dwóch kochanków, tylko to jest relacja taka mega przyjacielska. Ja nie twierdzę, że ona jest zła, bo ludzie się dogadują, oni mogą całe życie ze sobą być, ale no nie ma tej chemii cały czas między nimi. Wierzcie mi, że ja już jestem dziesięć lat w, w związku małżeńskim, teraz idzie jedenasty rok i musi być ta chemia, musi być ta chemia. I dużo łatwiej jest, jeżeli jest ta chemia, tak? Jeżeli ona cały czas jest, to nie jest tak, że będziecie tak samo zakochani jak, nie wiem, dziesięć lat temu, choć to już jest inny rodzaj miłości, to z drugiej strony ta chemia też musi być i jeżeli druga osoba nie będzie Ci się podobała fizycznie, no to, to będzie bardzo ciężko, dlatego nie należy iść w tym kierunku, że patrzysz tylko i wyłącznie na wygląd, bo wygląd przemija z wiekiem, ale też yy, nie może być tak, że nie patrzysz na ten wygląd w ogóle, przynajmniej wydaje mi się, że my faceci, dla nas to jest bardzo ważny aspekt.
I teraz tak, kolejna rzecz to jest to, żeby nie spotykać się z byle kim. Ja to bardzo często też widzę u moich kumpli, którzy mi się bardzo często skarżą, że są w takim, a nie innym związku, a ja mówię, że po prostu macie zbyt małe standardy. Wybieracie partnerów e, dlatego, że ktoś w ogóle się wami zainteresował i nie możesz być z kimś tylko dlatego, że przeczekasz sobie pewien okres, tak? To jest mega, mega słabe. Ja bym wolał być sam niż być z kimś, kto byłby po prostu dla mnie nieodpowiedni. Musisz mieć bardzo wysokie standardy, bardzo duże wymagania i jeżeli ty nie będziesz miał wymagań, to nigdy nie znajdziesz kogoś, kto będzie mógł je sprostać, albo będzie na tym samym poziomie, albo po prostu będzie ci się podobał pod tym, pod tym względem. Nie zadowalaj się byle kim. Jeżeli, nie wiem, twoja, nie wiem, kobieta yy, i, i nie traktuje cię poważnie, nie szanuje cię, yy, to, to, to nie zasługuje na twój czas. To nie zasługuje na twój czas. Naprawdę nie, nie, nie zadowalaj się w związku byle czym. I teraz tak, kolejna kwestia to jest kwestia właśnie, jak poznać kogoś, kto ci się podoba. Bardzo często jest tak, że mężczyźni, bo kobiety pewnie mają trochę inną sytuację, ale mężczyźni widzą kogoś, tak, podoba ci się jakaś dziewczyna, widzisz, że nie wiem, parę stolików dalej siedzi, albo widzisz na imprezie kogoś, kto ci się podoba i nie podchodzisz, bo zaczynasz się bać. I to jest zupełnie naturalne uczucie, większość facetów się boi. I teraz e, boimy się, bo to jest kwestia ewolucji. Kiedyś o, każda obca osoba e, po prostu była dla nas zagrożeniem. I teraz e, boimy się również z, z innego powodu. Boimy się, że będziemy wyśmiani, że będziemy odrzuceni, ale zastanów się, pomyśl, zanim, zanim nie podejdziesz. I co z tego? I co z tego, że będziesz wyśmiany? I co z tego, że inni się będą z ciebie śmiali? I co z tego? Co z tego? Nic się nie stanie, świat się nie zawali. Widzisz, bardzo często jest tak, że faceci mają to do siebie, że koledzy patrzą i próbują im zaimponować i tak dalej. Szybko się z tego wylecz. Wylecz się z tego bardzo szybko, miej w dupie zasady, miej w dupie gadanie innych ludzi, to co tobie myślą, a będzie ci w życiu dziesięć razy łatwiej, wierz mi. Więc nie możesz się przejmować tylko tym, że, że zostaniesz odrzucony. Jak zostaniesz odrzucony, to co z tego? Jeżeli czujesz strach przed kobietami, to dlatego, że do nich nie podchodzisz. Zacznij podchodzić, nie wiem, sto razy dziennie, a gwarantuję ci, że ten strach minie. Minie z tego względu, że będziesz robił coś, co już znasz. My się boimy nowych rzeczy i boimy się, co zrobić. I czasami lepiej jest wyjść na głupka, niż po prostu żałować, że kiedyś czegoś się nie zrobiło. Więc jeżeli chcesz poznać naprawdę atrakcyjną dziewczynę, to musisz poznać wiele dziewczyn. No nie jest to tak, że poznasz kogoś pierwszy raz i, i od razu, nie wiem, poznasz kogoś, kto będzie w stu procentach albo przynajmniej w dziewięćdziesięciu albo siedemdziesięciu procentach tak odpowiedni, jakbyś sobie myślał. Bardzo często jest tak, że faceci w ogóle nie podchodzą do dziewczyn albo ich nie poznają bardzo dużo, z tego względu, że się po prostu boją, obawiają i jak poznają kogoś, to przez znajomego, przez rodzinę i tak dalej. I potem jak taki facet przeciętny w swoim młodym życiu, kiedy jest jeszcze młody, poznaje trzy dziewczyny, to jak on ma znaleźć kogoś, to będzie najbardziej odpowiedni. Co innego, jeżeli pozna trzydzieści czterdzieści. Ja nie mówię, że masz z każdą iść, nie wiem, do łóżka, bo nie o to chodzi, bo to, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby poznawać ludzi, żeby być na nich otwarty, żeby z nimi rozmawiać, żeby patrzeć, jakie mają poglądy, jakie mają, jak myślą i tak dalej, i w końcu znajdziesz kogoś, kto będzie odpowiedni. Ja na przykład miałem taką sytuację, że przed moją żoną poznałem wiele różnych y, dziewczyn, ale kiedy poznałem moją żonę, to w pierwszej rozmowie, po pierwszej rozmowie ja wiedziałem, że ja już chcę z nią być. I ona miała dokładnie tak samo, po prostu rozumieliśmy się na wielu różnych płaszczyznach. Było to możliwe, ponieważ naraz spotykasz kogoś, z kim się jesteś w stu procentach prawie dogadać, tak? Nie dość, że między wami iskrzy, nie dość, że między wami, wami jest ta chemia, to jeszcze się rozumicie, tak? Jest to po prostu niesamowite uczucie. Nie wiem, czy kiedyś tak miałeś, ale, ale to jest naprawdę świetna sprawa. Następna rzecz, jeżeli jesteś facetem, to musisz zrozumieć jedną rzecz, że kobiety nie kochają miłych, grzecznych i takich fajnych facetów. Oczywiście, jeżeli taka kobieta ma z pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, ma już jakieś tam związki ze sobą, to faktycznie może tak być, ale kobiety kochają facetów, którzy dostarczają im emocje i to jest normalne. I dla, dla, bardzo często się zastanawiasz, jak to jest, że kobiety kochają, kochają dupków, tak? Kochają ich, bo dostarczają im emocje. I nie musisz być dupkiem, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyś dostarczał kobiecie emocje, żeby wasza relacja nie była nudna. Bądź bardziej nieprzewidywalny. Powiedz jej, że się ma ładnie ubrać i zabierz ją gdzieś. Nie mów gdzie, zabierz ją gdzieś. To samo warto robić w związku, jeżeli już jesteś w związku małżeńskim, tak jak ja, rób czasami coś takiego, tak? Ja na przykład e, za, za, za tego za, namówiłem moją żonę, żebyśmy zaczęli strzelać z broni palnej. Wiesz, ile taka broń <laughs> dostarcza też emocji? To jest po prostu niesamowite, ale to nie o, tylko, nie tylko o to chodzi. Mówisz na przykład, nie wiem, wracasz z pracy, mówisz żonie, bądź gotowa na osiemnastą, a gdzie pojedziemy? To jest tajemnica, dowiesz się potem, nie? I nie mów, o co chodzi. Chodzi o to, żeby być po prostu nieprzewidywalnym, żeby dostarczyć tej kobiecie emocji, które ona potrzebuje. My faceci potrzebujemy stabilizacji. Dla nas jest zajebiście, jak się nic nie dzieje, nie? <laughs> I to jest normalne, ale kobiety potrzebują tych emocji i jeżeli chcesz być atrakcyjnym dla, dla, dla drugiej strony, to przede wszystkim musisz dostarczać tutaj tej kobiecie wiele emocji. I tutaj nie chodzi o to, żeby te emocje były negatywne, nie? <laughs> Chodzi o to, żeby to raczej były pozytywne emocje. Zobacz sobie film pięćdziesiąt twarzy Greya. I to jest idealny przykład tego, jak facet działa na kobietę. Warto sobie ten film zobaczyć, nie dla, dla scen pornograficznych, tylko przede wszystkim dla tych scen, w których on na przykład ją zabiera helikopterem, samochodem i tak dalej. To wiesz, możesz powiedzieć, dobra, ale gość jest mega bogaty, ja rozumiem, nie? Że nie masz tyle pieniędzy, nie masz takich możliwości, ale czasami chodzi o kreatywność. I zgodzę się, kobiety w komentarzach na pewno mi napiszą, że się tutaj, że się w stu procentach ze mną zgadzają. Chodzi o to, żeby po prostu być w jakimś tam stopniu nieprzewidywalnym, żeby być innym niż inni goście. To jest też swego rodzaju sprzedaż, nie? To jest też swego rodzaju sprzedaż i powinieneś być tym produktem, który odróżnia się od innych produktów.
Dobra, okej. Teraz kolejna rzecz. Nigdy nie szukaj dziewczyny, która leci na kasę. Ja poznałem moją żonę, kiedy jeszcze nie miałem nic, ale zawsze miałem taką zasadę, że jeżeli dziewczynę czuję, że dziewczyna próbuje mnie namówić na, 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 na po prostu naciągnąć mnie na, nie wiem, drinki czy cokolwiek innego, to to był pierwszy i ostatni raz, kiedy to robiła. Tak samo jeżeli czułem, że poszliśmy na jakieś spotkanie i oczekiwała, że będę za nią płacił i tak dalej, nigdy tego nie robiłem. Słuchajcie, ja sobie podłączę tylko ładowarkę, bo widzę, że mi już za chwilę laptop padnie. Nigdy tego nie robiłem z tego względu, że e, po prostu mam taką zasadę, że no nigdy nie będę płacił. Znaczy teraz, wiesz, teraz to jest zupełnie inna sytuacja, jestem już w, w małżeństwie, sekunda, od wielu, wielu lat, ale pamiętam, że jak byłem jeszcze młodszy, to zawsze miałem taką zasadę, że zawsze trzymałem się z daleka od dziewczyn, które leciały na kasę i według mnie jest to super podejście. Na przykład moja żona zawsze, jak byliśmy parą, ona chciała płacić za siebie. Nawet kiedy ja mówiłem, dobra, ja zapłacę, nie. Albo na przykład było tak, że wziąłem, kupiłem jakieś piwo czy coś, jak gdzieś myśmy usiedli, to ona potem poszła i kupiła na przykład sama od siebie, kupiła na przykład mi, nie? E, również piwo. Chodziło o to, to nie chodzi o to, że masz być sknerą, bo nie o to chodzi w żaden sposób, nie? Ym, tylko że nigdy nie możesz być, nie powinieneś być kobietą, która leci na kasę. Kiedy stracisz kasę, nie będziesz miał kobiety. I okej, możesz zaprosić kogoś do restauracji, to jest naturalne, że mówisz, dobra, wybieramy tutaj i to, i to jest naturalne, że facet płaci. Ale jeżeli czujesz, że ta dziewczyna, ta kobieta po prostu naciąga cię na kasę w różnych kwestiach, to odpuść sobie ją, okej? Nie bądź sknerą, ale też odpuść sobie taką dziewczynę, bo jeżeli z nią będziesz na stałe, to po prostu ona będzie leciała na kasę, będzie miała jakieś nierealne oczekiwania i w momencie, kiedy stracisz pieniądze, nie będziesz miał miłości. Nie chcesz mieć takiej kobiety, wierz mi. E, dobra. E, kolejna kwestia. Goście mogą mieć takie poczucie, że zobacz, jak kreują w mediach, e, jak społeczeństwo generalnie kreuje, że facet, który ma, jest bogaty, wpływowy, ma ładną dziewczynę. I to jest chore, nie? Czy na pewno jest tak, że część kobiet, i to taka duża część kobiet, i to nawet zgodzi się z tym moja żona, leci na kasę. Yy, tylko kasa jest dla nich ważna. Ja na przykład miałem taką sytuację, że byłem z żoną po samochód, ona była prawie w salonie, a, a ja wyjeżdżałem sam, Mercedesem z salonu. Wyszedłem z samochodu i podeszła do mnie dziewczyna i mówi, że mam fajny samochód. Ja mówię, okej, dobra, dzięki, nie? I, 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 i to pokazuje, że wiesz, że gdybyś chciał z nią porozmawiać, wziąć od niej numer telefonu, to nie byłoby to najwięk- największym problemem, bo to są typowe dziewczyny, które lecą na kasę, ale takich nie chcesz mieć w swoim życiu i wierz mi, że nie chcesz mieć. I, i, i teraz, co dla kobiety jest ważne? Dla, dla takiej normalnej kobiety, którą chcesz mieć w swoim życiu, kasa nie jest najważniejsza. Najważniejsza jest ambicja. To będą kochały kobiety, nawet jeżeli nie będziesz miał kasy. Ambicja, pewność siebie i wizję twojego życia. Jeżeli będziesz ambitny, to będzie to atrakcyjne dla, dla drugiej strony. Z tego względu, że ambicja zawsze doprowadzi cię do sukcesu. Może nie będziesz miał firmy, ale będziesz miał jakieś bardzo ważne stanowisko, będziesz dużo zarabiał, bo ambicja to jest ten czynnik, który nakręca ludzi. To ambicja powoduje, że stajesz się bogaty w życiu, a nie to, że masz pieniądze. Ludzie mają pieniądze i je tracą. I nawet osoba, która jest ambitna, może stracić majątek, a potem go odbudować, z tego względu, że jest ambitna. Więc ambicja to jest taki czynnik, na który kobiety lecą. Władza też. E, dobra. Następna rzecz. E, to już mówiłem, żeby być nieprzewidywalnym i jeżeli już jesteś w jakimś związku, to bardzo ważne dla kobiety, dla kobiety jest rozmowa. I to jest naprawdę bardzo ważny czynnik, o którym e, mężczyźni zapominają, nie? E, kiedyś powiedział mi ksiądz na naukach przedślubnych, że mam stosować metodę konia, nie? Żeby dać kobiecie mówić i, i potakiwać, nie? To jest metoda konia. E, to nie zawsze się sprawdza, nie? Ale jest pewna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę. Dla nas bardzo ważny w związku jest seks. To jest, seks dostarcza nam poczucia bliskości i tak mamy po prostu. Więc jeżeli kobieta odmawia ci seksu, to też odmawia facetowi poczucia bliskości. Więc jeżeli słuchają mnie kobiety, to powinny pomyśleć o tym, jaką krzywdę robią facetom, jeżeli odmawiają im seksu. Ale bardzo ważne dla, dla kobiety jest znowu rozmowa. Dla niej ta rozmowa i poczucie bliskości bycia z facetem jest tak samo ważne jak dla nas seks. Więc jeżeli ty odmawiasz jej rozmowy, to tak jak ona by ci odmawiała seks. I trzeba o tym pamiętać. Generalnie staraj się być blisko, porozmawiać, posłuchać. Nie, wtrę- nie, nie wtrącaj się, bo kobiety nie zawsze chcą, bo my jesteśmy tak nastawieni, że szukamy rozwiązań. I jeżeli kobieta do ciebie mówi, to ty po prostu podsuwasz jej trzydzieści tysięcy rozwiązań. To jest dobre dla faceta, to jest dobre, jeżeli doradzasz swoim kumplowi. Ale kobieta bardzo często tylko chce pogadać. Więc ją wysłuchaj. A gwarantuję ci, że jak ją wysłuchasz, to będziesz miał to, co, co, to, to, co chcesz, nie? Więc e, tak według mnie powinno się do tych kwestii pod, podchodzić. Nie, nie jestem jakiś, nie wiem, wielkim ekspertem, bo jestem w związku małżeńskim, teraz już jedenasty rok będzie w grudniu. Wiem, że są ludzie, którzy przeżyli ze sobą całe życie i oni pewnie mogą powiedzieć więcej, ale jeżeli popatrzę sobie na związki znajomych, rodziny i tak dalej, to wydaje mi się, że mam dużo lepszy związek, bo naprawdę po tych jedenastu latach widzę, że mi i żonie bardzo na sobie zależy, a to też jest kwestia tego, że staramy się we dwójkę, żeby ten związek był naprawdę dobry i będziesz szczęśliwszy, jeżeli będziesz miał zajebisty związek. Dlatego bardzo często pytacie mnie, dlaczego ja mam tyle zdjęć z żoną, bo chcę je mieć. Dla, dla mnie to nie jest problem. Tak samo na przykład yy, dla mnie nie jest problemem to, wiesz, ja, ja generalnie staram się w wielu kwestiach dogadać. Ja mam bardzo mądrą kobietę i jeżeli przedstawię jej solidne argumenty, to ona się na przykład na to zgodzi, nie? Na przykład pomówiłem jej, że chcę mieć broń, że chcę mieć pozwolenie na broń. I wydaje się to generalnie Dziwne. I powiem Wam szczerze, mam wielu kolegów w klubie, którzy mają broń, a kobieta nie chce tej broni nawet widzieć. Ona ma być gdzieś schowana w szafie pancernej i broń Boże, yy, najlepiej, żeby nie była jej, nie było jej w domu i przekonanie żony graniczyło z cudem. Już nie mówię o tym, żeby kupić sobie, nie wiem, karabin czy pistolet. No to są wydatki kilku tysięcy, <laughs> więc yy, żony mogą tego nie zrozumieć. Ja powiedziałem mojej, broni, mojej żonie, że chcę mieć broń, a ona mi powiedziała, czy mam na to czas. No nie mam do końca, ale można by było w jakiś sposób ten czas wygos- wygospodarować. I teraz co się stało dalej? Dalej była po prostu rozmowa, przedstawiałem jej argumenty, mówię, że nie ma w tym żadnego logicznego sensu, ale po prostu chcę mieć broń, chcę strzelać. Na początku chciałem być myśliwym, ale moja żona jest wegetarianką, więc do tego na pewno bym mnie namówił. I co się stało? Pojechała ze mną do klubu i powiedziała, ok, zapisz się, nie? Więc ja wyciągam tam dokumenty, zapisuję się do klubu, ona mówi, ale mnie też zapisz. Ja mówię, jak to? No ja też chcę mieć pozwolenie na broń. Skoro ty będziesz miał broń, to ja chcę mieć swoją broń. Okej, i tak się stało. I we dwójkę strzelamy, jesteśmy pan i pani Kołodziej. Wszyscy nas ko- kojarzą na, na strzelnicy, że jesteśmy małżeństwem, które strzela. Nie jesteśmy jedynym małżeństwem, które strzela. <clears throat> Ale, ale, ale ludzie nas kojarzą i, i wiedzą, że, że po prostu moja żona strzela, moja żona ma swoją broń. Co więcej, ma swój różowy karabin, kupiłem jej karabin i przemalowałem go na różowo. E, więc wszyscy na strzelnicy znają jej karabin i wiedzą, że jest taka dziewczyna w klubie, która ma różowy karabin. I to jest, to jest fajne. No i ostatnim elementem jest duchowość. I tutaj duchowość to jest sprawa bardzo ważna dla ludzi. Przede wszystkim, żeby mieć poczucie wiary, że istnieje coś więcej niż ty i mieć pewnego rodzaju rytuały, które się odprawia religijne. To nieważne, czy jesteś katolikiem, czy jesteś muzułmaninem, czy jesteś buddystą. Nieważne. Ja jestem ateistą i większość z Was wie o tym. I ktoś powie, Adrian, no dobra, no ale jak duchowość u ateisty? Oczywiście, duchowość a ateizm są dwie różne rzeczy, ale dla większości z Was, jeżeli jesteście wierzącymi osobami, to powinniście chodzić do kościoła i powinniście wierzyć. I wiem, że ludzie, którzy naprawdę mają taką silną wiarę, dużo łatwiej jest im w życiu. Na przykład jeden z moich klientów, którym jest Wojciech Orzechowski, na pewno go znacie, to on jest mega wierzącą osobą. Do takiego stopnia, że naprawdę jest mega, mega wierzącą osobą i, i uważa, że większość fajnych rzeczy w życiu e, przydarzyła mu się właśnie dzięki temu, że ma taką silną wiarę. Kto wie, być może tak jest, może to ja się mylę. E, ale co jest bardzo ważne, to jest to, że jeżeli masz taką silną wiarę w Boga, to dużo łatwiej ci jest w życiu. Masz po prostu nadzieję, wierzysz, że, że wszystko się ułoży, ponieważ ktoś tam u góry nad tobą czuwa. Ja jestem ateistą, ale może nie wyznaję żadnego systemu religijnego, ale uważam, że jest szansa, że Bóg istnieje. To nie jest tak, że jestem do końca takim, wiesz, zagorzałym ateistą. Ja mam cały czas takie poczucie, że w moim życiu wszystko się układa, dlatego że mam wiarę, że się po prostu będzie układało. Ale tak jak mówiłem, duchowość a, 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 a ateizm wcale się nie wykluczają.
Ok, więc przedstawiłem Wam cztery y, filary, według mnie, które prowadzą do szczęścia i rozwijanie się w tych czterech filarach y, da Wam takie generalnie poczucie szczęścia w życiu. Trochę się dzisiaj rozgadałem, mam nadzieję, że ten materiał nie przynudzi Was i mam nadzieję, że to był taki materiał trochę inny niż wszystkie inne materiały na tym kanale. W kolejnych materiałach postaram się już bardziej trzymać tematyki, chyba że Wam się podoba, bo mam naprawdę wiele fajnych przemyśleń, którymi mógłbym się z Wami podzielić. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to zapraszam Cię do subskrypcji, zostawienia łapki w górę, napisz mi w komentarzu również, o czym chciałbyś posłuchać. No i teraz chciałbym popuścić Ci, e, zaprosić Cię do całej playlisty, ponieważ jesteśmy w takim wakacyjnym challenge'u, gdzie każdego dnia od poniedziałku do piątku, do piątku nagrywam materiały, głównie związane z biznesem, inwestowaniem, zarabianiem, e, finansami, ale czasami też takie materiały jak te, jak te. I chciałbym Cię zaprosić do zobaczenia poprzednich odcinków, a wydaje mi się, że były bardzo ciekawe, ponieważ mówiłem, jak zacząć od zera, jak rozwijać biznes od zera, jak zacząć inwestować od zera. Mówiłem również o tym, jak zostać milionerem w ciągu dziesięciu lat. I te wszystkie materiały znajdziesz zaraz po zakończeniu tego filmu. Wyświetlę Ci playlistę, przejdź do niej i zobacz sobie te materiały. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.